Dziś opowiem Wam o 5 świetnych i zdrowych pomysłach na prezent. Jeśli nie macie jeszcze żadnego pomysłu, co sprawić najbliższym, to zapraszam do oglądania. Cześć, tu Karolina, witajcie ponownie. Mamy już grudzień, a to oznacza tylko jedno. Święta tuż, tuż i trzeba na poważnie zastanowić się nad prezentami świątecznymi. Dla niektórych kupowanie prezentów i chodzenie po sklepach jest to czysta przyjemność, a dla niektórych zupełnie odwrotnie. Niezależnie którą jesteś osobą, dzisiaj pokażę Wam 5 świetnych pomysłów na prezent. Na dodatek nie musicie nawet wychodzić z domu, by je kupić. Wystarczy zamówić je przez internet. Zatem jeśli szukacie zdrowego pomysłu na prezent, to właśnie go <laughs> znaleźliście. Pierwszym zestawem prezentowym jest zestaw dla smakosza. Zestaw dla smakosza to prawdziwy zestaw degustacyjny. Idealny dla każdej osoby, która lubi testować nowe smaki. Znajdują się w tym zestawie najpopularniejsze produkty ze sklepu Olini. Znajdziecie tutaj olej lniany, oliwę z oliwek, olej z pestek dyni, olej rzepakowy, chrupiącą mieszankę oraz masło arachidowe. Jest to świetna propozycja dla osoby, która interesuje się zdrowym stylem życia, zdrowym odżywianiem, dla osób, które dopiero wkraczają w ten świat zimno tłoczonych olejów. Zatem osoba obdarowana takim prezentem będzie mogła przetestować aż 4 zimno tłoczone oleje najwyższej jakości oraz skosztować pysznego masła arachidowego i miksu przeróżnych ziaren, pestek i orzechów, czyli chrupiącej mieszanki. Tak jak nazwa wskazuje, jest to po prostu idealny zestaw dla każdego smakosza. Drugim zestawem jest zestaw Pogodna Zima. Jest to świetna opcja dla osób, które mają skłonności do chorób w okresie zimowym. Jeśli najbliższa Wam osoba, której chcecie kupić prezent, niestety bardzo szybko łapie przeróżne infekcje i często jest chora, wtedy taki zestaw będzie świetnym wsparciem dla odporności. W tym zestawie znajduje się olej z czarnuszki, olej lniany, zakwas z buraków oraz miód rzepakowy kremowany. Ten zestaw jest to idealna bomba przeciwchorobowa. Jest tutaj bestsellerowy olej z czarnuszki, który idealnie wspomaga odporność, no i olej lniany, który również jest świetnym źródłem kwasów omega-3. Ciekawym produktem jest również miód rzepakowy kremowany. Jest to miód, który się nie skrystalizuje i który zawsze jest właśnie taki aksamitny i kremowy. Pewnie każdy z nas nieraz frustrował się nad słoiczkiem miodu, gdy ten już zdążył się skrystalizować i nici z kanapki z miodem, bo nie dało się go rozsmarować. Miód kremowany cały czas zachowuje swoją konsystencję i jest po prostu idealny na kanapki. Kolejnym zestawem jest zestaw dla kobiety. Jest to uniwersalny prezent dla każdej kobiety. Te produkty mają na celu zadbać o nasze zdrowie nie tylko wewnętrzne, ale również zdrowie zewnętrzne. Odżywią one nasz organizm od środka i zapewnią niezbędne składniki, których nam potrzeba, ale te produkty również nadają się świetnie do pielęgnacji, by dbać o zdrowie włosów i skóry. Idealny zestaw dla kobiety, która dba o swoje zdrowie i dla której to zdrowie jest najważniejsze. W zestawie dla kobiety znajduje się olej z wiesiołka, olej lniany, olej kokosowy, olej sezamowy oraz zakwas z kapusty. Zatem jest to bardzo uniwersalny pomysł na prezent i naprawdę nie można z nim nie trafić. Kolejnym zestawem jest zestaw dla mamy. Zestaw dla mamy to połączenie różnych produktów, które mają na celu wzbogacić dietę o niezbędne składniki, ale również pomóc przygotować przepyszne desery. W zestawie dla mamy znajduje się olej dla mamy, zakwas z buraków, miód faceliowy i masło migdałowe. Olej dla mamy to połączenie trzech olejów: oleju lnianego, oleju z wiesiołka i oleju słonecznikowego. Jest to idealnie wyselekcjonowana mieszanka, by dbać o zdrowie każdej mamy. Natomiast masło migdałowe i miód faceliowy są to składniki, które mogą być bazą przepysznych i zdrowych deserów dla całej rodziny. Miód faceliowy jest pozyskany z nektaru facelii błękitnej. Jest to bardzo delikatny miód o takim aromacie kwiatowym, ale znajdziecie tam również taką nutkę cytrusową. Ponadto taki prezent byłaby to świetna okazja, by przetestować coś nowego. Ostatni zestaw jest to zestaw dla najstarszych, czyli zestaw dla seniora. Znajduje się coś dla zdrowia, coś na deser i coś dla amatorów gotowania. W tym zestawie znajdziecie olej dla seniora, olej rzepakowy, olej kokosowy, miód lipowy i chrupiącą mieszankę. Olej dla seniora to połączenie trzech zimno tłoczonych olejów: oleju lnianego, oleju rydzowego i oleju z ostropestu. Z kolei olej rzepakowy i olej kokosowy na pewno znajdą swoje miejsce w kuchni i będą towarzyszyć przy przygotowywaniu zdrowych dań. Natomiast miód lipowy i chrupiąca mieszanka okażą się zbawienne w momencie, w którym najdzie ochota na coś słodkiego. Więc jak widzicie, dla każdego coś dobrego. Jeśli jesteście zainteresowani zakupem któregoś z tych zestawów, to w opisie pod filmem znajdziecie linki do sklepu Olini, gdzie możecie dokonać zakupu. Najlepsze jest to, że w ogóle nie musicie wychodzić z domu, by je zamówić. Podarowując je najbliższym, pokazujemy, że bardzo dbamy o ich zdrowie i że chcemy, by byli silni, szczęśliwi i witalni. Pamiętajcie o tym, że produkty Olini są to produkty najwyższej jakości, Tłoczone na zimno i tłoczone praktycznie na Wasze zamówienie. I taka jedna rada. Pamiętajcie o tym, że przed daniem tego prezentu warto jest przechowywać te produkty w lodówce. Weźcie to pod uwagę, by wyjąć je z lodówki tuż przed obdarowaniem. To wszystko na dzisiaj. Zachęcamy Was do odwiedzenia naszego bloga www.olejenazdrowie.pl. Tam znajdziecie więcej informacji na temat wszystkich produktów, o których dzisiaj wspomniałam. Odwiedźcie nas na Instagramie, na Facebooku i na Snapchacie. Jesteśmy tam bardzo aktywni i z pewnością znajdziecie tam wiele ciekawostek. Życzymy Wam udanych świątecznych zakupów i widzimy się następnym razem. Cześć!